Więc kochani, co jest ignoracją tak naprawdę? <clears throat> Kochani, ignoracja to jest coś, my po prostu wiedząc o czymś, ale ignorujemy to. W języku angielskim yy, Piotr i Jan, Jan nie pamiętam dokładnie, ale Piotr jest, chyba Piotr, ale Jan to ja też, że Piotr i Jan właśnie byli ignorantami i niedouczeni. Tak jest dosłownie tłumaczenie na język angielski Pisma Świętego. Wie, nie chcieli wiedzieć. Ignoracja to jest coś, co po prostu ignorujemy coś. Coś, o czym wiemy. Więc kochani, życie w ignoracji to jest na przykład wiedząc, wiedząc, mając Słowo Boga, mając Pismo Święte, ale ignorujemy, dodajemy coś lub ujmujemy. Albo nawet nie chcemy czytać, tak jak znam katolika, który mi powiedział, że on nie będzie czytał Pisma Świętego, bo jest sfałszowane. Kochani, znam katolika, który mi powiedział, że w Starym Testamencie to nie Bóg, ale szatan prowadził Żydów. I jeden i drugi ten katolik tradycyjne potrawy je na święta. I, i kochani, z tym nie ma nic. Te, te potrawy tradycyjne bezmięsne mi nie przeszkadzają, absolutnie. Ale kochani, jeśli tradycja bierze górę nad Słowem Boga, to jest problem. To jest problem. I właśnie to jest ignoracją. Ignoracją jest to, że my mamy Słowo Boga, a stosujemy się w ogóle do czegoś innego. Do czegoś, czego nie ma w Słowie Boga. I polegamy na naukach ludzkich. A wszystko, co ludzkie, kochani, wiecie, co jest powiedziane w Słowie? Niechaj każde człowieka, niech każde słowo człowieka będzie przeklęte, będzie złe. I niechaj się liczy tylko Słowo Boga. Tak czytamy. Ja tego nie wymyśliłem. Tylko, kochani, zastanówmy się, co to jest ignoracja. Ja niedawno katolikowi zwróciłem właśnie uwagę i nawet nie, nie chciałem zwracać, to nie było sposób, hej, zwracam ci uwagę, wiesz, jak możesz, nie. Ja mówiłem o sobie. Ja powiedziałem, wiesz, kiedyś ja na święta piłem alkohol. I nic nie było, i, i te święta nie w ogóle nie miały nic wspólnego z Bogiem. Nażreć się, najeść, poplotkować o tym, co w mieście, co na wsi, co w rodzinie, w pracy.
Temat Boga? Tylko było na początku czytanie czegoś z Pisma Świętego, kawałek modlitwy, tylko i tyle. A, a potem to już świeckość. Potem się zaczynała świeckość. Więc kochani, ja powiedziałem o sobie, o tym, że ja kiedyś piłem alkohol. Ta osoba odpowiedziała do mnie, to co, mam o suchym pysku siedzieć? Przy stole? Kochani, to jest właśnie ignorancja. Gdyż czytamy, że pijący nie odziedziczą królestwa. Obojętnie kim oni są, obojętnie jakiego są wyznania, kultury. To nie jest to, czego Bóg od nas chce, kochani. Weźcie na siebie moje jarzmo. Bo moje jarzmo nie jest ciężkie. I musimy tego chcieć. Musimy mówić, ej, ja nie chcę być taki jak świat, ja nie chcę być taki jak wszyscy inni. Ja chcę być taki jak Bóg. Być naśladowcą Boga. To kochani, wiem, że już kiedyś nagrałem film na temat słowa ignorancja. Nie pamiętam, co mówiłem, może nawet to samo powtarzam. Ale ignoracją jest właśnie niewiedza tego, to jest niewiedza, to jest, tako, to jest niewiedza, to jest narzeczenie. Więc musimy wiedzieć, co to jest w ogóle ignoracja, żeby coś nazywać ignoracja. Pozdrawiam.